Powiem tak, na kukingszprej były różne rzeczy.
Nie.
Zwariowane rzeczy, szalone rzeczy, nowatorskie rzeczy, wyszukane rzeczy,
Polić nie masz.
Nic się nie poli.
rzeczy na smaka, rzeczy na niesmaka, rzeczy po rybie, rzeczy przed rybą, rzeczy z piachem, bo był z nami M K.
Takie ma być.
Albo i bez
Ale blinów z ry-, sosem z rydzami bajtinka jeszcze nie było. Tu są wyklepane.
A ja piekę te weźmie. Puścisz mnie.
patera.
Look this shit.
Puści.
czterdzieści stopni gorączki.
No.
To jest łysiczka?
Jak paruje ładnie.
Aha, lancetowata.
Lancetowata.
Plance, pla, ale plancetowata.
I... A plancetowa.
Lancettiku.
Ja tam wolę kanie. Bo po nich mam sranie.
No.
<laughs> Ej, ty, a, a ty miałeś
Dawaj ściągaj płacz.
To jest to.
tą operację ostatnio na liszmę?
No, liczmy jaja.
On miał operację na liszmę ostatnio i to była poważna operacja.
Ostatnio tego miał na palca, przynajmniej tak wygląda.
Powiedz, na czym, na czym, na czym polega ta operacja, Rychu.
Rychu jak jest? Pokaż jak jest Rychu.
Tak jest.
Na, o co chodzi w tej operacji na liszmę?
Liczmy jaja.
<laughs> Otwórz, poproszę.
Kładź nowego tamten już jest zrobiony.
Także tego dla tych, co chcieli, ale
Dawaj nowego. No nie, już jest
My mamy dobrego, morda tam.
nie mogli.